Siema, siema, z tej strony Dominik Games Poland. Witam was na moim świecie z tym zamkiem. Znajdujemy się koło zamku, zaraz wam pokażę. I zrobiłem sobie ostatnią farmę barteru i farmę złota. Tutaj mamy nasz zamek. I tu jest wejście do farmy barteru, jakoś je ładniej ogarnę. I przed chwilą sobie awczyłem na nowo wybudowanej farmie złota. Oczywiście jest to farma na wersję 1.19. I tutaj mamy sobie farmę barteru. Wiecie, pigliny, tu jest skrzynka i zobaczcie, ile nafarmiłem barteru. Tu zrobiłem tak, pigliny, jest dozownik, który piglinom rzuca złoto i one tam sobie handlują. I też wam pokażę mega wydajną farmę złota, taką klasyczną. Tu wrzucę sztabki, dozownik je wywala i pigliny tam podziwiają złoto i handlują. I zaraz powinno się coś pojawić. Tak, część sztabek oczywiście wraca, nie? Ale tutaj nafarmiłem farma barteru. Piękna farma barteru. Tutaj sobie zrobiłem skrzynki, tutaj wszystko co wyfarmiłem będę musiał jeszcze poopisywać, bo nie chce mi się szczerze sortownika robić. I tu jest farma barteru. O właśnie, wrzuciliśmy im złoto. Część złota oczywiście wraca do skrzynki. Tak zrobiłem, żeby mi to złoto wracało, którego oni nie wykorzystają. O właśnie, i mamy skóry w końcu. Też wykończyłem ten stragan w wiosce. I polećmy sobie od razu też na kordy farmy złota. Źródło złota na barter. I udamy się w tym kierunku. Wiadomo, nad dachem Netheru. <clears throat> Tu sobie wyznaczyłem blokami magmy, że tędy się leci do farmy złota. I tu mamy mega w cholerę wydajną farmę złota, naprawdę, o. To będę musiał jeszcze ponaprawiać tu. I tutaj sobie awczę. I tam wiadomo, zombie pigliny się spełnią. I naprawdę w cholerę złota wydajnie dużo produkują.
Ja się zastanawiam, czy tu więcej hopperów i skrzyń nie dać. O, pięknie. Pigliny lecą, kurde, o, dup. No i mamy farmę piglinów. Taką prostą farmę złota. I tutaj naprawdę ja chyba dzisiaj ze 3 godziny awczyłem. To nazbierałem chyba z 5 staków złota. Dobra. Wracamy na farmę barteru i udamy się do wioski. <clears throat> Bo w wiosce też się dużo zmieniło. W sensie w wiosce akurat no właśnie dzięki farmie barteru uhandlowałem skóry na pewną rzecz. Mianowicie, tylko sobie fajerwerki wezmę, o. To jest moja skrzynia z fajerkami, o. Wezmę sobie od razu dwa staki, bo wiadomo. <clears throat> I tu sobie nie będę w sumie robił portalu, bo gdzie jest ten powrót na farmę barteru? Tutaj. I zlatujemy z powrotem do farmy barteru. A właśnie. To wiadomo, te żaglówki, co na live budowaliśmy. Tutaj właśnie te stragany dokończyłem w wiosce, o. Będę mógł jeszcze tutaj jakieś, w sumie jakieś przedmioty można by tu dać. Rotten flesza, nitkę, złotą marchewkę. I to tu będzie można kupować. Emerald. Może mięso znowu. Emerald skóra. To targowisko możemy wykończyć. Jakieś drewno tu damy. Okej, wygospodarujmy te miejsca, te sloty handlowe. No i git, no i tak to się prezentuje.
Nie wiem, co ta świnia tu robi? Czy ona przepierdzieliła z tamtej farmy do tej? Tak, owce tu mamy. To jak zwykle ta farma żelaza, która nam się zacina. A ja wiem, tutaj. Czekajcie, no to naprawimy ten błąd. Nie mam łopaty. Czekaj, bo może te gałgany przez to się respiły tutaj, a nie na farmie. Ja muszę popatrzeć, gdzie mam jeszcze za blisko bloki tej farmy żelaza. Bo czemu ta farma żelaza znowu gdzieś ten golem chyba powstał? Nie pierdziel. Nie! Aha, okej. Tu się dziad zanadził. Aha. Czyli trzeba by... Tu się... Poczekaj, golema zabijemy stąd. Ja będę musiał chyba tutaj więcej tych... Co mnie zaś kuźwa blokuje, no. Aha, bo...
Gdzieś mam crafting? Mam. To wiecie co ja tutaj zrobię? Mały porządek. A mianowicie tam na górze mam wszędzie półbloki. Tu trzeba będzie dać półbloki, o. Co mnie zaś kuźwa blokuje? Czekaj no. O Jezu, nie tu. O. No i znowu tu wleciałem. Hop. Dobra, ciul. Dobra.
Może przez to się tu spełnią golemy. No właśnie tak. Muszę coś zrobić z tą farmą. O, to jest... Chyba to jest ta brakująca drabina. Może przez to miejsce się... No... Źle spełniły golemy. Dobra. To jest trochę porozwalane. To nie jest istotne. Jak mi jeszcze raz gdzieś tu się golem zespałni, to naprawdę się wkurzę. No ja będę musiał szukać tego problemu, bo naprawdę, bo z tą farmą żelaza mam takie problemy, że to... I teraz działa pięknie. Ale co chwilę gdzieś mi się tu golem zespawnuje, gdzie nie powinien. Naprawdę, to jest wkurzające. Nie? No i lecimy barter farmić, co? Może sobie pobawimy się na farmie barteru jeszcze. Zobaczymy, ile tam się zrobiło tego wszystkiego. O teta, ale całe... Dużo tego złota poszło w sumie. O ja pierdyle. Jest Ej, no nie. Siema. Co tam?
Nie.
Dobra. Musimy to chyba pozbierać, bo... O cholera, ta farma barteru jest naprawdę dobra. Żebym se tu syf zrobił, czekaj, tu miał być czernit. Tu byłby obsydian, dobra. Tu miał być kwarc. Nie, kwarc był tu, dobra.
Soul Sand to tu. Czernit był. Ale mam tego Blackstone'a, kurde. Piasek dusz. Oraz gleba. O kurde. Kwarc. No to kurde, kwarcu mamy. Obsydiany to... Obsydian i płaczący obsydian. Okej. Ej, no bez kitu. One tak handlowały tu? Ja pierdziule. Ej, no farma barteru. Tam jest kilka piglinów. Więc ta farma dzięki temu jest wydajna. O, żeż ty cholera. Uhuhu. Nie sądziłem, że to tak grubo będzie działało. Trzeba skrzynkę na... To jest mamy jakąś wolną skrzynię jeszcze, musimy chyba zrobić nową. Tak. Tu... A nie, tu jest gravel. Gravelu mamy bardzo dużo. O cholera. Nie no, ja pierdzielę. Ożeż ty cholera. No właśnie. <clears throat> Oż ty w dupę, enderperły. Ja mam jakieś te półbloki mam. Tu damy sobie półbloki.
Gdzie są skrzynki? Naprawdę będzie trzeba tu zrobić ten. W cholerę skrzyń i to posegregować. A nie chce mi się sortownika robić. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Miłego oczywiście komentowania, subskrybowania i lajkowania. Cześć. A jeszcze wrzucimy, żeby może pohandlowały? W cholerę wydajna jest ta farma barteru.